Mamy zjazd, a jesteśmy jakieś osiemdziesiąt kilometrów od Kingston. Tu jest zjazd na, e, do bazy wojskowej. Tu jest baza lotnicza, e, ósme skrzydło e, kanadyjskiej Królewskich Sił Powietrznych. E, jeszcze tam, tam jest dużo transportowców, dużo helikopterów, jest, ratownicze są jakieś tam zespoły i tak dalej, i tak dalej. Jakaś dosyć spora baza szkoleniowa też jest. Duża, jedna z większych baz wojskowych w Kanadzie. Jakoś trafiło się, że jeszcze nigdy tam nie byłem, ale, ale w końcu <laughs> prędzej czy później trzeba będzie tam pojechać. Jak, jak, jak mnie już jakoś biznes nie tam nie doprowadzi, no to będę musiał sobie jednak chyba zrobić wycieczkę któregoś dnia, z czego chętnie złożę relację. Jedziemy dalej do Montrealu.